W dziewiętnastym wieku zapanował szał na kolekcjonowanie ludzkich włosów. Zamożni ludzie kupowali i sprzedawali kosmyki włosów celebrytów i innych znanych osobistości. Niektórzy nosili nawet peruki wykonane z włosów swoich zmarłych bliskich. Praktyka ta była szczególnie popularna w wiktoriańskiej Anglii. Sama królowa Wiktoria była znana z kolekcjonowania włosów, a nawet posiadała pukiel włosów Napoleona Bonaparte. Fascynacja włosami miała kilka przyczyn. Dla niektórych osób był to sposób na nawiązanie kontaktu z bliskimi. Innych pociągało piękno i delikatność włosów. Jeszcze inni postrzegali je jako symbol statusu i bogactwa. Handel włosami był lukratywny. Sprzedawcy włosów podróżowali po całym świecie, aby zbierać włosy z różnych kultur. Płacili również najwyższe ceny za włosy celebrytów i innych znanych osobistości. Szał na włosy ostatecznie wygasł na początku dwudziestego wieku. Jednak nadal jest to fascynujący przykład dziwnych rzeczy, na punkcie których ludzie mieli obsesję na przestrzeni dziejów.